Hello, witam Was we vlogu. Dzisiaj jedziemy, słuchajcie, do mojej babci. Mamy godzinę 9:06 i czekam właśnie na Dominika, bo wstąpiliśmy do Maka. Pierwszy raz, bo zazwyczaj stoimy tutaj na stacji benzynowej i Dominik bierze sobie hot doga, ja zazwyczaj robię sobie śniadanie i tak też zrobiłam. Ale kurczę, nie wypiłam rano kawy, ani maczy, bo wyjechaliśmy dosłownie tak jak wstaliśmy i ja miałam ochotę na taką kawę na napoju owsianym, a na tej stacji nigdy nie ma napoju owsianego, więc mówię, dobra, podjedźmy do Maka, skoro jest obok, no i czekam właśnie na kawę, Dominik zaraz pewnie wbije. Mam nadzieję, że będzie dobra, bo nie próbowałam kawy z napojem owsianym z Maka, ale mam takie w swojej głowie założenie, że jest dobra. Także oby tak było. A gdzieś tam z tyłu mam w torbie swoją nocną owsiankę, więc później sobie też pewnie zjem. No i co? Jedziemy do babci na cały weekend, czyli na sobotę i na niedzielę. W niedzielę, czyli jutro już wracamy po południu, bo zazwyczaj tak jeździmy do mojej babci. Trasa jest na 3 godziny, więc troszkę się jedzie. No i słuchajcie, fajnie się składa, bo moja babcia miała tydzień temu urodziny i mam dla niej fajny prezent. Poza tym, że wysłała mi paczkę z jakimiś tam upominkami i z ciastkami, które robiłam do e-booka, więc przy okazji sobie stestowała. To mam też dla niej prezent, który później zobaczycie i myślę, że będzie na maksa zadowolona, bo zawsze jej tego brakuje i też szkoda jej na to kasy, więc myślę, że będzie ucieszona. A ja wzięłam ze sobą oczywiście laptopa, wszystkie kosmetyki i jedno ubranie na przebranie, bieliznę, jakieś tam ładowarki i tak dalej, więc w sumie nie ma tutaj zbyt dużo rzeczy. Tak jak jeżdżę do babci, to nawet się nie maluję, więc nałożyłam sobie tylko korektor pod oczy i róż. Poza tym nic więcej mi nie potrzeba, więc co? Widzimy się pewnie na miejscu. I think. Mamy kawusie, tutaj Dominika czarna, tutaj moja, więc robimy testy. A nie, przypomniało mi się, że ja piłam kawę z Maka jednak. Jak wracałam z Gdańska i jechałam na samolot, na lotnisko. Także piłam kawę z Maka, rzeczywiście, teraz mi się przypomniało, jak zrobiłam łyka. Bardzo dobra, mleczna, także polecajka. A ja mam jeszcze dla ciebie jeden prezent z okazji urodzin. Mam dla ciebie rzeczy, które pozwolą ci zadbać o ciebie. Przede wszystkim to, co najbardziej lubisz, kolagen w dwóch wersjach, ale to taki wow,
Boże, a coż to za kolagen?
że możesz sobie pić, że nie musisz nic rozrabiać, tylko że możesz pić takie szoty gotowe. Masz tyle buteleczek i codziennie pijesz jedną. Zalecana dzienna porcja, czyli jedna buteleczka. Oprócz tego masz omega-3, czyli ta standardowa, którą ja biorę, to jest duża buteleczka. Taka o.
I co tam jest? Powiedz mi, przeczytaj mi, co tam jest w tym tam. A tam D nie ma?
Witaminy D?
Tak.
Nie, tu ci kupiłam witaminę D. I to jest taka najlepiej przyswajalna, czyli w kropelkach.
W kropelkach, no.
Tak.
Ja słyszałam o tym. Dwie kropelki tylko.
Dwie, nie więcej. Dwie, więc możesz sobie nawet, nie wiem, do herbaty dać. No i ostatnia rzecz, taka flaszka dla smak bananowo-pomarańczowy, więc widzisz, tu chyba masz ten i możesz sobie odmierzać. Także babcia jest zadbana. Będzie korzystać z suplementów. No słuchajcie, my już jesteśmy u babci. Przekazałam też mojej babci prezent na urodzinki, czyli właśnie suplementy od Health Labs Care, bo ten vlog, tak jak ostatnio, również powstał we współpracy z marką Health Labs Care, która oferuje suplementy diety najwyższej jakości oraz kosmetyki, ale tym razem skupimy się na suplementach, bo ostatnio Wam pokazywałam kosmetyki, których używam, a tym razem warto też podkreślić to, że Health Labs Care ma w swojej ofercie produkty dla seniorów, różnego rodzaju suplementy. Od podstaw, czyli omega-3, magnez, aż po różne dolegliwości typu jelitowe, jakiś trądzik, wsparcie zdrowia, układu nerwowego, wszystko co tylko zechcecie, więc tutaj macie tak fajnie podzielone wszystko na stronie internetowej, żeby się po prostu nie zgubić i ułatwić Wam szukanie. I co najlepsze, słuchajcie, w tym roku marka Health Labs Care obchodzi swoje 6. urodziny, więc z tej okazji też warto wspomnieć na samym początku, że mam dla Was fajny kodzik rabatowy, który osiąga chyba jedną z większych promocji, jaką ostatnio miałam właśnie na swoim kodzie dla Was. Minus 26%, właśnie ta szóstka na końcu zamiast piątki z okazji tych szóstych urodzin marki, więc zostawiam Wam tutaj dokładny kod cocoolanut26, więc śmiało korzystajcie. Promocja potrwa od 13 do 15 października, także korzystajcie i zapraszam do oglądania dalszej części filmu, bo lecimy właśnie z babcią robić pierogi i uczyć ją nowego sprzętu, bo dostała od mojej mamy na urodziny maszynę do wyrabiania ciasta. <laughs> Oj, ciężko jest, ciężko. I zajadamy najlepsze w życiu pierogi, bo szczerze mówiąc, ja miałam robić dzisiaj obiad, jak to ja zazwyczaj robię w soboty obiad, jak przyjeżdżam do babci, a w niedzielę babcia robi. Tak też miało być dzisiaj, bo jutro jest mielone z ziemniaczkami i mizerią, ale wchodzimy i babcia mówi, że możemy zrobić pierogi, także ekstra.
No.
Bierzesz to w dół i się podnosi do góry.
O jasna.
Od razu przesiewasz mąkę tutaj. No to daj, bo musisz i tak tutaj dać tą mąkę. Przecież będziesz miał łatwiej w tym.
No wiem, ale później jak pierogi robić, to jak za tego? Ciasto się zrobi i jak będę robić pierogi? Muszę rozwałkować.
No dawaj. Teraz będziesz wiedziała ile.
No, będę widziała, jakżebym nie mierzyła.
Słuchajcie, właśnie się zbieramy i dostałam od babci tyle rzeczy, które muszę teraz popakować. Patrzcie na przykład na to. 3 powidła śliwkowe, czyli moje ulubione dżemy. Świeże z tego roku, śliwka 2025. Mamy też soczek malinowy do herbatek, więc dla mnie i dla Dominika będzie. Mamy też takie małe ogóreczki zwane krokodylki z chili. Podobno mega ostre, więc nie wiem, czy ja je zjem.
Do tego korniszony, mamy jakąś sałatkę warzywną właśnie kiszoną, no i 3 słoiki ogórków kiszonych. Także teraz to pakujemy i babcia jeszcze poszła po jajka, sprawdzić, czy kury się jeszcze dzisiaj zniosły, a jak nie, to po prostu dostanę te 60 jajek, coś w tym stylu. Zawsze te jajka od mojej babci są najlepsze. One są tak mocno pomarańczowe, te żółtka, że aż smakują, a jak w sklepie kupiłam gdzieś jakaś randomowa wytłaczanka, no to jajka nie smakowały jajkami i po prostu żal. Ja takie jajka wolę dawać do ciasta czy coś w tym stylu, bo wtedy nie czuć tego smaku jajka, a takie świeże wiejskie wykorzystywać sobie właśnie do jakichś sadzonych, jajecznicy albo właśnie gotowanych, gdzie się je to jajo w całości. Także pakujemy, mam tu też torbę, będziemy sobie w domu testować, chociaż ja te wszystkie smaki znam, bo moja babcia zawsze robi tak samo. Tak czy siak, fajnie, na jesień. Słoiki. Słoik. Typowe słoiki, bo jedziemy do Warszawy. <laughs> Jakoś się pomieściło, ale będę musiała tutaj jeszcze wcisnąć jajka i marchewki. A, i jeszcze ziemniaki, więc nie wiem, czy ja to zmieszczę. Jeszcze ziemniaki i marchewkę wezmę. Godzina 19. My już, słuchajcie, jesteśmy w domu. I jestem tak styrana. A, oh my god. Zasnęłam dzisiaj o 11. Ogólnie ostatnio jestem jakoś tak na maksa przemęczona, co do zrozumienia dał mi tak naprawdę mój wygląd. Bo budzę się taka opuchnięta, budzę się taka, wiecie, po prostu ścięta. Organizm mi chyba daje do zrozumienia, że coś jest nie tak, więc po pierwsze, co robię w tym najbliższym tygodniu od jutra? Wysypiam się. Nie wstaję o 7, gdy nie mam potrzeby pójścia na trening, bo teraz ten tydzień będę miała taki luźniejszy, ze względu na to, że większość przepisów już zrobiłam i nie muszę gotować od samego rana, żeby mieć ładne światło do fotek, tylko siedzę nad graficzną stroną e-booka, więc w tym tygodniu nie wstaję o 7, żeby iść na trening. Wstaję na spokojnie o tej 8, 8:30 i idę na trening dopiero później, po śniadaniu, bo mam taką możliwość. Druga moja zasada to pić więcej wody, chociaż mam wrażenie, że dużo jej piję, plus jeszcze piję herbaty, piję kawę czy tam maczę, więc tej wody jest, natomiast może jakimś cudem jakoś powinnam pić jej więcej. Po trzecie, zapisuję się w końcu na badania, słuchajcie. Ostatnio takie ogólne badania, pobieranie krwi i jakiś tam pakiet badań, które zazwyczaj robię u pacjenta, miałam wykonywane, nawet nie pamiętam dokładnie kiedy, ale jakoś chyba na wiosnę. To jest ten czas, gdy powinnam je wykonać ponownie. Nie tylko ze względu na to, że jesień jest taka dbająca o siebie w moim mniemaniu i tak też chcę podążać tą tezą, ale kurczę, czuję, że coś jest nie tak. Nie jestem hipochondryczką, nigdy nie byłam, ale czuję, że coś jest nie tak. Jestem taka ospała, jestem przemęczona, strasznie mocno mi wypadają włosy.
Jestem oblana strasznie wodą, co w moim przypadku jest częste, co możecie zauważyć. Ja ciągle Wam o tym mówię, że cały czas odnajduję nowy powód, który powoduje mi we mnie to oblanie wodą i w momencie, gdy wydaje mi się, że znalazłam odpowiedź, znów jest coś nie tak, więc może jednak tkwi to w zdrowiu. Wiadomo, że w hormonach jest dużo i ja mam te hormony na pewno nieustabilizowane ze względu na to, że nie mam na przykład okresu. Ginekologa mam na początku listopada i troszkę jeszcze zostało, zanim się dowiem, co robimy w tym kierunku, ale może właśnie do tego czasu jest fajnie zrobić badania hormonalne. W tym tygodniu wybiorę sobie pakiet, który chciałabym zrobić i zobaczymy. Może w badaniach właśnie wyjdzie mi co i jak. Także słuchajcie, jest nieciekawie, bo czuję, że coś jest nie tak, ale nie wiem co i to jest najgorsze, bo tak bardzo staram się dbać o zdrowie, o to, co jem, o to, że się ruszam, codzienne jakieś tam funkcjonowanie wspieram, a mimo to cały czas coś jest. Także zobaczymy, oczywiście dam Wam znać w weekly vlogu, bo najprawdopodobniej tak będzie najłatwiej. Teraz słuchajcie, zabieram się za pilates, żeby się jeszcze troszkę poruszać przed snem, bo byłam dzisiaj taka zastana, byłam tylko rano na spacerze krótkim. I wracam do Was później, jak będę robić sobie jedzonko i zrobimy sobie wieczorną pielęgnację, bo dzisiaj fajne produkty będziemy testować i chcę Wam dać mały update, także see you soon.
And through the heart. Exhale as you lower. Close your eyes and let those
No to czas na wieczorną pielęgnację. I tym razem zaopatrzyłam się w mgiełkę od Health Labs Care, którą ostatnio Wam polecałam i akurat mi się skończyłam, ale słuchajcie, ja ją sobie przelewam w coś takiego i wkładam nawet do torebki, żeby mieć ją zawsze przy sobie. Serio, w lato to jest game changer. Teraz w zimę, jesienią tak nie do końca, ale wiadomo, czasem chce się człowiek odświeżyć, no to tak psik, psik i fajnie macie odświeżoną twarz. To jest właśnie ta mgiełka w takiej szklanej buteleczce. Ona też nie jest duża, więc się zmieści do torebki, ale jest szklana, więc jest dosyć ciężka. Tak jak w domu super świetnie, idealnie się sprawuje, tak właśnie ja sobie przelewam do czegoś takiego, bo jest po prostu poręczniejsze. No i ja już umyłam swoją twarz jakiś czas temu, więc teraz psikam się właśnie tą mgiełką i czekam, aż wsiąknie w moją skórę. W ogóle widzicie, jak mi się poprawił stan mojej cery? Tutaj na czole już nic nie mam. Tutaj jakieś widzicie drobne, tutaj największy, tutaj też jakieś malutkie przebarwienia, ale naprawdę jesteśmy na dobrej drodze. To też jest spowodowane tym, że ja ostatnio przestałam jeść słodkie rzeczy, mam na myśli jakieś słodycze i tak dalej, cukier. Jadłam chyba z 2 razy coś słodkiego, Gotując e-booka, <laughs> więc musiałam spróbować tego, co robię, ale tak to nic nie jadłam, więc wydaje mi się, że to też na pewno miało jakiś wpływ na to, że moja cera jest teraz lepsza, ale na pewno też kosmetyki od Health Labs, bo ostatnio wdrożyłam, słuchajcie, tą serię z retinolem, którą Wam pokazywałam. Zazwyczaj używałam sobie takiego kremu, to jest Retino Krem i on jest taki, spójrzcie na to, on jest taki żółty i kremowy. Natomiast wprowadziłam do swojej pielęgnacji też produkt z tej samej serii, który jest serum na noc. Ono jest moim zdaniem świetne. I ostatni, trzeci produkt z tej serii Slow On, czyli krem odbudowujący barierę lipidową. On jest w ogóle taki masełkowy. Wystarczy go naprawdę mała ilość nałożyć, dosłownie pół paznokcia, a rozprowadza się na całą twarz. Więc malutko go zużyłam, stosując tak z 4 razy w tygodniu. Polecam przetestować Wam właśnie tą serię Slow On, tą taką burgundową, ale my dzisiaj przetestujemy sobie coś innego, z racji, że mam te przebarwienia, o których Wam teraz mówię. No to wytestujemy sobie nowość w ogóle od Health Labs, czyli Solve On seria, serum redukujące przebarwienia, kremowo-żelowe i to ma podobno działać na te nasze takie blizny po zmianach skórnych, czyli to wszystko, co nie chce zejść z twarzy. Zobaczmy sobie, jaką ma konsystencję. Taki właśnie aloesowy. I rzeczywiście to jest taka żelowa konsystencja, ok. Więc słuchajcie, nakładam to na całą noc i jestem na maksa ciekawa, jak obudzę się jutro, ale cudów nie oczekuję, bo po jednej nocy trudno zauważyć jakiś diametralny efekt. Myślę, że zupdate'uję Wam po całym tygodniu użytkowania, chociaż nie wiem, czy można używać go codziennie. Spytam ChatGPT, on mi na pewno powie. Myślę, że tak z 3-4 razy w tygodniu na wieczór. Ja nie jestem kosmetologiem i nie znam się na tych wszystkich składnikach, co łączyć ze sobą, czego nie łączyć, więc zawsze ChatGPT mi podpowiada. Mój prywatny kosmetolog, <laughs> więc o to też go zapytam. Ale tak jak Wam mówię, jest to nowość od Health Labs Care, więc zaczynamy testy. No i nie mogę się doczekać efektów. Serio. Jak mi to ładnie tak zastygnie, no to nakładam sobie jakiś mocno nawilżający krem. Nie będę już dodawać tego retinokremu, bo nie wiem, czy można go łączyć. Także widzicie, Health Labs Care naprawdę pomogło mi ogarnąć swoją cerę i mimo tego, że jest to film we współpracy z marką, to tak jak widzicie po mojej cerze, po tygodniu użytkowania właśnie ich kosmetyków jest świetnie. No, zmierzamy ku dobremu i mam nadzieję, że tak pozostanie, co nie oznacza, że dieta też jest na maksa ważna i te badania też będę wykonywać, więc czeka nas intensywny miesiąc dbania o siebie, ale nie tylko miesiąc, bo myślę, że jak już się uporamy z tym wszystkim, czyli z cerą, z hormonami, z jelitami, no to wszystko będzie coraz lepiej i mimo tego, że teraz dobrze się czuję i jestem szczęśliwa, mogę tak powiedzieć, to gdy będę w 100% zdrowa i będę miała tą pewność, że wszystko jest ze mną ok, to myślę, że będę O wiele bardziej emanować energią i po prostu mieć tego uśmiechu na co dzień jeszcze więcej. Także tak wygląda moja dzisiejsza pielęgnacja, bardzo basic. I na koniec, słuchajcie, chciałabym Wam przypomnieć o urodzinowej promocji na stronie Health Labs Care. Świętujemy 6. urodziny marki, więc z moim kodem cocoolanut26 z szóstką na końcu możecie zrobić taniej zakupy i to o wiele taniej, bo promka 26%, nie pamiętam, czy była kiedykolwiek w moich działaniach właśnie z marką Health Labs Care, nie kojarzę czegoś takiego, więc zapraszam do korzystania. Promka obejmuje suplementy, wszystkie kosmetyki, więc łączcie wszystko razem i korzystajcie śmiało, a w razie czego ja jestem do Waszej dyspozycji i możecie zawsze napisać do mnie na Instagramie, a ja Wam z chęcią podpowiem. Ale promka działa tylko do 15 października, czyli do środy do 23:59, więc spieszcie się. Natomiast po tym terminie i tak możecie skorzystać z mojego kodu, który jest z dziesiątką na końcu, cocoolanut10. Jest mniejszy, ale zawsze stały. Także co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że podobał Wam się taki filmik łączony z wizytą u babci. I co? Widzimy się za tydzień w weekly vlogu, w niedzielę standardowo. Buźka. Miłego dnia, miłego wieczoru, popołudnia, cokolwiek robicie. Pa, pa!